Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć w gruncie rzeczy. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć w związku z nagrodą, którą otrzymał Małgorzata Mycek. Nagroda została przekazana w ręce tego jegomościa, który jest Małgorzatą Mycek. Ja w gruncie rzeczy wiem, co ja bym chciał w tej sprawie powiedzieć, oczywiście, albo nawet co należałoby zrobić z takimi delikwentami, no ale wiemy, że tego robić oficjalnie, publicznie nie można. Natomiast, drodzy Państwo, odebrało mi dech, naprawdę odebrało mi dech, a w szczególności w związku z tym, co dzieje się teraz z rolnikami i w ogóle w jakiej trudnej sytuacji znajduje się wieś, czy znajdują się wieśniacy, bo ta oto pani artystka jest dumną wieśniarą, jest malarką, znaczy się on jest malarzem generalnie, bo to jest on, jest to on, ale to jest ona, bo to jest Gosia on, więc wiemy, jak to wygląda. Ona poświęca całą masę y, motywów tych swoich malarskich, artystycznych wsi. No i jak sama mówi, jest bardzo zainteresowana tematyką wsi, ze wsią jest związana i te postaci tam sobie robią różne rzeczy na, tej, na tych jej obrazach na wsi, zajmują się różnymi rzeczami. Ciekawe, jakimi to się rzeczami zajmują. Według niej, ale to zaraz Państwo sami zobaczycie, bo pokażę Państwu filmik z tego wernisażu, który jest rzeczywiście bardzo wstrząsający. Ale teraz, kiedy wieś już formalnie nie istnieje, albo nie istnieje formalnie w takiej formie, jak niegdyś, nawet jeśli mówimy tutaj, że czasy niegdyś były też bardzo trudne i bardzo nieprzyjemne, to dzisiaj wieś zanika. To znaczy się bardzo mało możemy zobaczyć takiej wsi jeszcze oficjalnej, jak to miało miejsce jeszcze, nie wiem, chociażby trzydzieści, czterdzieści czy tam pięćdziesiąt lat temu. To zanika i przychodzi ktoś taki jak pan Gosia Mycek, ale zresztą zobaczcie sami.
Moje obrazy opowiadają o takim moim doświadczeniu, doświadczeniu wsi, doświadczeniu natury, zwierząt.
Za odważne przepisanie wizualnej geografii wsi, wrażliwe, ironiczne i polityczne zarazem, które redefiniuje ją jako przestrzeń oporu, wspólnoty i wyobraźni.
Małgorzata Mycek.
Postaci, które występują na tych obrazach, one sobie właśnie żyją na tej wsi i zajmują się swoimi jakimiś sprawami. To doświadczenie kopienia siana zawsze było taką ciężką pracą, bo zawsze się to robi w największy upał, leje się z człowieka i dlatego ten obraz się też nazywa Upał jak diabli.
Moje główne zajęcie na tej wsi to jest opieka nad kotami. Aktualnie mam ich pod opieką czternaście. Ze mnie się rodzina śmieje i sąsiedzi, że, że mnie te koty już pochłonęły i że mutacja w kota się zaczyna. To, to jestem ja. <laughs> Totalnie. Czuję się czasem jak kot.
Więc ja się zastanawiam, drodzy Państwo, bo ja tutaj będę oczywiście pilnował tego słowa, żeby nie przekroczyć pewnych granic, które i tak ostatecznie, podejrzewam, zostaną przeze mnie przekroczone. Ale tak, problemy wsi nie zostały w ogóle poruszone w tych obrazach, problemy rolników nie zostały poruszone, kwestie Mercosuru nie zostały poruszone, kwestie ukrainizacji rolnictwa polskiego też nie zostały poruszone. Generalnie mamy tutaj raczej jakąś nieobyczajną zabawę, ja bym to nazwał w ten sposób, dotyczącą traktowania wsi i w gruncie rzeczy dla mnie to jest obraza rolników, a nawet powiedziałbym, że jest to pogarda do rolników. Bo sam fakt tego, drodzy Państwo, że to jest tego typu osoba R T V A G D, jeszcze nie upoważnia jej do tego, żeby przedstawiała wieś jako siedlisko czegoś, co w gruncie rzeczy ja nazwałbym przejawem jakiegoś bezeceństwa. To, że jest to człowiek po A S P, to jest pani po A S P, to jest Małgorzata Mycek, która jest panem teraz, jako onem, jest po A S P, dostała nagrodę. Jej malarstwo umniejsza kwestii godności z całą pewnością. Nie będę się wypowiadał na ten temat, dlatego że nie chcę sobie psuć, drodzy Państwo, humoru, ale chciałbym podeprzeć się pewnym komentarzem, który znalazłem o pani Gosi Mycek w sieci. Ona się szumnie nazywa dumną wieśniarą. Dumną wieśniarą. Po latach zawstydzania mnie, że jako ze wsi to jestem gorszy, dzisiaj jestem dumną wieśniarą. Zobaczcie, jak to brzmi. No, zawstydzania mnie, że jestem gorszy, a jestem wieśniarą, to jest łączenie absurdów w zasadzie w każdym jednym miejscu, w którym się R T V A G D znajduje, to mamy do czynienia z jakimś obrazem po prostu wykluczenia. To jest, nie wiem, to jest rodzaj jakiejś tautologii już totalnej. Gosia Mycek został wymieniony w gronie pięćdziesięciu najodważniejszych artystek w Polsce. Jak mówi to wkurzające, bo nie jest kobietą. Gosia to osoba artystyczna. Identyfikuje się jako R T V A G D mężczyzna i chociaż używa zaimka on, to jednocześnie chętnie i z przekonaniem mówi o sobie po prostu wieśniara. No drodzy Państwo, ja też jestem wieśniakiem, bo mieszkam po prostu na wsi i nic tego nie zmieni i identyfikuję się z tym byciem wieśniakiem, w ogóle mi to nie przeszkadza. Znam problemy ludzi ze wsi, wiem, z czym się borykają, wiem, jakie trudności są nakładane na każdego rolnika, żeby sprostać tym wszystkim wymaganiom, tym szkodliwościom niemieckiej Brukseli, tej Unii Europejskiej. Wiem, jak niszczony jest ten przedsiębiorca taki rolniczy, tutaj nawet produkujący mięso, od którego bardzo często kupuję to mięso, które zresztą Państwu pokazywałem wielokrotnie, jak bardzo zależy komuś, żeby tego już nie było, żeby nie było tej polskiej wsi, ale żeby był taki rolnik pokazywany jak tutaj na obrazach pani Gosi Mycek. To chyba bardziej o to chodzi, bo teraz świadomość tego, co państwo traci, Wchodząc w te układy z tym lobby niemieckiej Brukseli, to jest świadomość fundamentalna i podstawowa dla twórcy, który powinien wykorzystać swoje prace do tego, żeby ostrzegać ewentualnie przed wszelkimi zagrożeniami. Tutaj mamy coś diametralnie odmiennego. Pan R T V A G D Gosia Mycek nawet sugeruje tutaj, drodzy Państwo, że on teraz będzie bronić wszystkich zwierzątek, które żyją na wsi, żeby te zwierzaczki czasami nie trafiły w miejsce, które potocznie nazywamy kuchnią, tudzież z tej kuchni prosto na talerz, bo to jest bardzo nieładnie, żeby rolnik, który ma się zajmować już, nie wiem, uprawą chyba, yy, prawda, jakichś roślin yy, na podstawie yy, dyrektyw niemieckiej Brukseli z wykorzystaniem nasion G M O, być może, być może o to chodzi, ale to już nie będzie potrzebne, dlatego że techniczna żywność przyjdzie do nas z Mercosuru. Nawet jeśli ten Mercosur został chwilowo powstrzymany tam, chwilowo powstrzymany, za chwilę się dowiemy, że to jednak wszystko wróciło na właściwe tory. I teraz słuchajcie, Gosia się zajmuje głównie malarstwem, a obok niego uprawia performance, R T V A G D. Eksploruje możliwości rzeźby. W pracy artystycznej bada wątek peryferii, które w potocznym rozumieniu są romantyzowane oraz pozbawione wielu aspektów związanych z życiem na wsi. Obrazy wyglądające jak wykonane flamastrami maluje akrylem, głównie na starych banerach reklamowych. Widzicie, jak to wygląda. Aby pozwolić sobie na zabawną formę tworzenia z przymrużeniem oka, trzeba być świetnym artystą i mieć dobry warsztat. We wsi powiedzielibyśmy fach w ręku, ha, ha, ha! Gosia wie, co mówi i co robi. Wie, co chce przekazać dosadnie, a co przemycić przez tę krzykliwość, intensywność koloru. Niby niechlujnie pomalowane płótno. W jego pracach dominują wizerunki kobiet, rolniczek, kobiety na traktory, pamiętacie Państwo? Wieśniar, które ciężko pracują, ale noszą przy tym sportowe, modne ciuchy, makijaż, długie paznokcie. No to ja bym chciał zobaczyć taką panią na wsi. Jedne rąbią drewno, inne doją krówki, jeszcze inna słynna siewczyni dialoguje z płótnem Wyczółkowskiego. No ja chyba, drodzy Państwo, yy, zwariuję. Rozrzuca ziarno z plastikowego wiaderka po farbie znanej marki. To są wielkie, wybitne obrazy. Nie wiedząc, kto jest twórcą tych prac, można pochopnie uznać, że to prześmiewczy obraz dziewczyn wciśniętych jedynie w wiejski świat utartych schematów. Takie to utarte zaciemnienie, ale wiem, że to nie jest śmieszne, a kobiece i silne w przekazie. Obraz prawdziwy. Tak właśnie we wsi jest. Ja też jestem ze wsi i nawet jeśli krów i świnek w gospodarstwach mamy coraz mniej, o tyle praca na roli w ogrodzie i w obejściu wciąż jest wyzwaniem i sprawdzianem dla siły fizycznej i spoczywa zwykle na barkach kobiet. Nie tylko, nie przesadzajmy tam, że tylko na barkach kobiet. Jednak mimo trudu na twarzach tych bohaterek Nie widać zmęczenia, a uśmiech. Nie widać smutku, a samodzielność. Nie widać żalu, a krzepę. Samodzielne i samowystarczalne, jak moja babka, mama, jak ja. Czyli gdzie jest ten facet, słuchajcie? Bo wieś bez faceta to niestety nie istnieje. Drugi wątek w twórczości należy do zwierząt. Świnek, kurek, krów. Stając się motywem przewodnim, są też w pewnym sensie gloryfikowane. Oddaje się tym niegdysiejszym żywicielom całych rodzin hołd. Krowy są towarzyszkami w czasie odpoczynku, kury powierniczkami, czyli już nie na rosołek, nie na mięsko, tylko są powierniczkami i towarzyszkami. Idziemy na spacer z krówką według pani, artystki wielkiej. W dużym mieście brakowało mi natury otoczenia, w którym dorastałem. Chociaż traumy dzieciństwa i szkolne doświadczenia przemocy przerabiałem na terapii. Teraz tworzenie sztuki i eksperymentowanie z nią nabrało nowej jakości. Proszę mi wybaczyć, drodzy Państwo, ale już nie mogę, bo wiem, że za chwilę dojdzie do momentu granicznego i będę musiał niejako, żeby nie iść na żadną terapię, będę musiał powiedzieć to, co należy w tej sprawie powiedzieć. Słuchajcie, to należałoby zamknąć prosto w szpitalu dla ludzi obłąkanych. To już nie ma nic wspólnego ze sztuką. Zdajmy sobie z tego sprawę. Jak dalece sztuka odbiegła od swojej formy, którą powinna spełniać dla społeczeństwa, gdy sama istota sztuki powinna przede wszystkim opierać się na promocji wartości najistotniejszych z punktu widzenia na przykład państwa. Jeśli bierzemy tematykę wsi, to jest obrona rolnictwa, bo bez rolnictwa państwo nie istnieje, czyli państwo, które pozbawi się możliwości tego, że rolnik będzie wytwarzał jakieś produkty, to będzie państwo, które stanie się państwem niewolniczym wobec jakiegoś wroga zewnętrznego, czyli niemieckiej Brukseli z Mercosurem i tak dalej. Można by to było pięknie przedstawić na obrazie. Sobie artysta z tego sprawy, drodzy Państwo, nie zdaje. No, wszystko na to wskazuje. No i druga sprawa, być może także bardzo istotna, drodzy Państwo, jeśli chodzi o kwestię artyzmu w ogóle. Artysta powinien walczyć o dobro swojego kraju, czy w większym, wyższym wymiarze o dobro wartości, które są przez cywilizację na przykład utracone, tudzież niezauważone. Wtedy byśmy mieli do czynienia z jakimkolwiek artyzmem, a tutaj mamy po prostu gloryfikację błazenady. I to jest, powiedziałbym, chyba największa ujma dla tego świata, że nawet sztuka schodzi już na psy i mamy po prostu takie coś. Nie dziwmy się, drodzy Państwo, następnie, że, że skoro uniwersytety dostarczają nam tego typu produkty, następnie wypromowane, wyprofilowane przez systemy neomarksistowskie, to jak w tym kraju możemy liczyć na to, że artysta będzie stał na straży czy pilnował jakiegoś porządku wobec tego, że wszystko się chwieje?
W gruncie rzeczy chciałbym powiedzieć, drodzy Państwo, wartości moralne upadły już albo zostały unicestwione z tego świata, bo sam fakt tego, że mamy się przyglądać i mamy jeszcze się cieszyć, że właśnie coś takiego jest promowane kosztem ludzi, którzy się troszczą o własny kraj, bo nawet ciężko teraz myśleć o tym, że jacyś artyści by się tutaj mieli pojawić, którzy wypełniliby pewną pustkę. Nawet jakby się pojawili, drodzy Państwo, to by się okazało, że nigdy nie zostaliby dopuszczeni do głosu. A jakby ich nazwano? Prawdopodobnie, drodzy Państwo, faszystami. Najgorsze jest chyba także to w tym wszystkim, że ten cały wysiłek rolnika, ten, ten trud, ten pot yy, i także to brzemię, które niósł rolnik na swoich barkach ze świadomością tego, że utrzymuje naród, że daje jedzenie z polskiej wsi miastom i tak dalej, i tak dalej, to wszystko zostało zastąpione takim kolorowym teatrzykiem na życzenie neomarksistów. To jest dopiero upadek. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.